I don't think about it, about you leaving me. I don't know who I'd be.
No i przyszła pora już ostatecznie na zieloną ścianę. Jeszcze rok nie minął, jak ją zamontowaliśmy, a przyszło ją odkręcać. No ale widzę, że Szymon tutaj dosłownie w 2 minuty szybko mu to idzie. Gdzieś to zaraz w jakieś kartony, nie wiem, to tyle miejsca zajmuje, w jakiś wielki karton poskładamy. I tam mamy na szczęście na tym mieszkaniu mojej mamy taką komórkę lokatorską, taki schowek, to będzie można tam to przechować. Tam nie będę tego robić, poczekamy na nowy dom, bo już <laughs> jakbyśmy potem po roku znowu musieli to demontować i potem w nowym domu znowu montować, to już byśmy mieli tak chyba dosyć tej zielonej ściany, żebyśmy nie mogli na nią patrzeć. Ale zobaczcie, szkoda było tak zielono i zostanie znowu goła ściana. Życie. No, słuchajcie, przyjechałam dzisiaj pomalować przedpokój. Wymyśliłam sobie, bo tak, no nie chcę tutaj robić jakichś takich wielkich rewolucji, bo jesteśmy tutaj krótko, też nie wiem, co moja mama potem będzie tutaj chciała dalej robić, więc nie będziemy szaleć jakoś bardzo. Na pewno będziemy zazieleniać system i jakieś drobne raczej rzeczy chcemy zrobić. No i tak się zastanawiałam, co tutaj zrobić, żeby to mieszkanie trochę przerobić na swoją modłę, bez jakichś wielkich rewolucji. I wyszło mi, że najłatwiej to zrobić w stylu boho, bo to jest takie stosunkowo proste. Mam też sporo rzeczy w takim stylu, jakieś makramy, takie indyjskie dzwonki. I tak naprawdę nie trzeba tutaj dużo, żeby to zaczęło w ten sposób wyglądać, a ten styl też mi się podoba i jest czymś zupełnie innym niż nasze mieszkanie do tej pory i też czymś innym niż widziałabym docelowo w nowym domu. Więc będzie taki kolejny styl do wypróbowania. I też chcę sobie, ponieważ mieszkaliśmy 9 lat w białym, no to też chcę sobie teraz trochę poszaleć z kolorem, bo ostatnio bardzo mnie kuszą ciemne kolory, więc stwierdziłam, że tutaj spróbuję, zobaczymy przez ten rok, czy mi się znudzi, czy to będzie właśnie strzał w dziesiątkę. No i wymyśliłam, że przedpokój pomaluję na taki kolor lazurowy morski. Kupiłam już farbę i zaraz będę malować, będę testować.
Na razie na salon, na ten duży pokój mamy pomysł granatowy. Żeby był granatowy, bo to będzie fajnie z tymi meblami korespondowało, tak mi się wydaje przynajmniej, no i z roślinami. Ale dzisiaj zacznę od przedpokoju, jest już noc. Dzieciaki, mam nadzieję, już śpią, a ja tu przyjechałam pomalować. Powiem Wam, że niesamowicie szłam z przystanku, z autobusu i po prostu to jak to wraca. Jasne, że trochę się tu rzeczy pozmieniało, tu jest jakaś nowa żabka, tu coś tam, tego nie było, ale generalnie są te same delikatesy, ten sam kasztan, który zawsze mijałam w drodze na przystanek, to samo przejście w krzakach przez parking, żeby iść na skróty. Po prostu nawet jak weszłam do windy, to palec sam się ułożył na guziku. Pamiętam jeszcze kod wejściowy. To jest niesamowite, tyle lat minęło, 15 lat, a po prostu jakoś tak to jest wryte w mózg, że wszystko się przypomina i czuję się, jakbym wyszła stąd wczoraj, więc strasznie dziwnie się czuję. Ale ja lubię się dziwnie czuć, lubię takie niecodzienne odczucia, więc dzisiaj jestem tutaj też bez dzieciaków, bez asysty, więc tak bardziej trochę więcej bodźców <laughs> zewnętrznych do mnie dociera. No, powiem Wam, że dziwnie, że tak strasznie wszystko się pamięta i wiecie, to jest też takie pierwszy dom. Ten moment na pewno to znacie, że to, co poznajecie jako dziecko, to tak najbardziej się utrwala, bo dziecko jak gdzieś mieszka, to zna każdy kamyk na chodniku, każdą dziurę w płocie. Dorosły tak nie zwraca uwagi na takie detale, a dziecko naprawdę tak, no ja tak przynajmniej miałam, że tak dosłownie organoleptycznie prawie znam każdy centymetr tego osiedla i może przez to właśnie to tak strasznie intensywnie wraca. No do tego stopnia, że nogi same po prostu idą tą ścieżką, którą przemierzyły wcześniej milion razy i sama się ręka układa na no niesamowite. Strasznie ciekawe uczucie, ale dobra, no trzeba się wziąć do pracy, bo trzeba zdążyć potem na ostatni autobus dzienny. Zobaczcie, nawet tam za mną widać jest taki ten stary pojemniczek na zapałki, w którym zawsze były zapałki u nas w domu. Na pewno go nie usunę, <laughs> on tutaj zostanie, bo strasznie go lubię. No dobra, idę to wszystko przebrać się w swoje ciuchy robocze i zaczynam. Nawet powiem Wam, że sobie od razu odruchowo usiadłam na tym miejscu, na którym zawsze siedziałam. Jak byłam mała, siedzę sobie na blacie przy oknie i jak byłam dzieckiem, to tutaj godzinami, jak mi się nudziło, to siedziałam, patrzyłam przez okno albo sobie układałam swoją kolekcję pocztówek <laughs> według różnych wzorów i dzisiaj tak po prostu aż same mnie tutaj nogi poniosły i od razu tutaj przyszłam usiąść na nagranie. Także pewnie to będzie moja miejscówka do nagrywek. Nieźle, naprawdę strasznie, strasznie przedziwne uczucie, tak Wrócić do domu, tylko tym razem w roli nie już dziecka, a rodzica. Nigdy tu nie mieszkałam sama, zawsze tylko z rodzicami. Tak to prezentuje się na razie. Nawet spoko, chociaż nie wiem, ciężko mi stwierdzić, bo to jest strasznie ciemno. Więc zobaczymy tak naprawdę dopiero przy świetle dnia, jak to wyszło. Generalnie wydawało mi się, że kolor jest dużo jaśniejszy. Miał być taki lazurowy, morski, a wyszedł bardzo ciemny, ale mówię, też nie jestem w stanie powiedzieć, na ile to jest kwestia tego braku światła tutaj. No i co? I mam tylko nadzieję, staram się nakładać tej farby bardzo, bardzo cienko. Mam tylko nadzieję, że jutro to wszystko nie odpadnie razem z tapetą, bo to jest tapeta, słuchajcie, pod tą farbą. Bo jak odpadnie razem z farbą, to Szymon mnie zabije. <laughs> On oczywiście był zdania, żeby nic nie ruszać, że dobrze jest jak jest, ale zobaczymy. Robię to tak pędzlem i staram się malować w ten sposób, żeby uzyskać taki efekt, wiecie, starego kina czy jakiegoś teatru. Nie tak równiutko, tylko nawet celowo gdzieniegdzie sobie pozwalam na takie przetarcia, przebicie tej tapety. To nie jest moje niedbalstwo, tylko tak chcę. Maluję prawie suchym pędzlem, takimi krzyżykami, bo chcę, żeby ten efekt był taki nie idealny jak na gładzi, tylko właśnie taki jakieś stare, stare kino. W ogóle już mi się tu marzą oczywiście fotele kinowe, ale dobra. <laughs> Nie będę rozwijać połów wyobraźni, bo skończy się na tym, że będę urządzać przez rok to mieszkanie, po czym się stąd wyprowadzę. No słuchajcie, pustoszeje wszystko z momentu na moment. Co chwilę jakiś kolejny kącik pusty, kartony się piętrzą. Bałagan wszędzie taki, że po prostu idzie zwariować. Ja już po prostu nie patrzę na to. No i co spakuję, to Szymon od razu wozi po parę kartonów do nowego mieszkania. Także, ale powiem Wam, że jeszcze jakoś wcale nie widać, że jesteśmy <laughs> specjalnie spakowani. Pakuję i pakuję i ciągle tego jeszcze jest tak strasznie dużo. Najgorsze są książki, bo są strasznie ciężkie. Już je pakuję w takie małe kartony, bo po prostu, żebyśmy byli w stanie to jakoś dźwignąć. I pusto się robi, i smutno. I już nasz regał na książki przestaje być regałem na książki, jak już nie ma na nim książek, tylko już naprawdę wygląda na to, czym jest w rzeczywistości, czyli na stertę skrzynek po <laughs> owocach. Nie tak dawno robiliśmy spiżarkę DIY, teraz wszystko <laughs> rozmontowujemy z powrotem. To, co tutaj się dzieje, to jest po prostu masakra. Ja już mam tak dosyć tego bałaganu, <laughs> ale jest coraz gorzej i gorzej. No, jesteśmy w nowej kuchni, właśnie się rozpakowujemy. Skrzyneczki przyjechały z... No i tutaj przeglądam, co jest w szafkach. Są pełne szafki po prostu. Będę część pewnie powyrzucamy, część zostawimy.
Ale zobaczcie, jaki otwieram szafkę, a tam Włocławek, cały zestaw obiadowy. Pamiętam jeszcze, jak z tych talerzy jedliśmy obiady, także bardzo się cieszę. No, część rzeczy takich, wiecie, no to nie będziemy tego trzymać, ale niektóre są super. Wszyscy biegają generalnie i co? Ja tutaj stwierdziłam, że uwielbiam się przeprowadzać. <laughs> Mi taki banan nie schodzi z twarzy. Zielu mówi, że jestem nienormalna. Czyli wszystko w normie. O, już sobie widzicie, poukładałam swoje słoiczki. No, jest naprawdę super. Wisi lubiana, znaczy, że już jestem u siebie. Zawsze chciałam mieć te wiszące kubeczki zawieszone. No i są moje lubianki. Chyba tutaj nie będę biało-niebieskiej eksponować, bo nie pasuje. Odpocznę sobie od niej. Schowałam na razie do szafki, ale te tutaj będzie lubianka.